Wow, siemaneczko, jestem Żelazny i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ferajny. Kurde, jakiś zombie mnie już tu goni, ale z tego co widzę popełnił rytuał samospalenia i sam się już tutaj zabił, więc spoko, ale leci kolejny oczywiście, już, już hordy zombiaków, one chyba nie chcą, żebym nagrywał ten odcinek. Kurde, ludziska, jeśli chcecie, jeśli chociaż wy chcecie, żebym nagrywał ten odcinek, dajcie sobie łapeczkę w górę w, ty, w tym momencie pod tym odcinkiem, mam nadzieję, że wbijemy ich koło tysiąc pięćset, a nawet mam nadzieję, że przejdziecie, przejdziecie samych siebie i wbijemy ich dwa tysiące, byłoby naprawdę kozacko. Wiecie co? Ej, robimy jakiś challenge. Jeśli wbijemy ich dwa tysiące pod tym odcinkiem, to ee, zmieniam skina i będę miał włosy <laughs> na skinie, co wy na to? Myślę, że to jest spoko, bo jak widzicie jestem łysy, mam łysego skina, to zmienię skina na takiego, że będę miał grzywkę. Co, co wy na to? Myślę, że to będzie całkiem spoko, więc czekam, mam nadzieję, że tych dwa tysiące łapek wbijemy, wtedy to ogarniemy. A w międzyczasie, ludziska, jak wiecie, jeśli byliście na ostatnich live'ikach, budowaliśmy ostatnio na Ferajnie Lidla, dokładnie, Lidla, takiego zwykłego Lidla, mamy już Biedronkę, która jest oto tutaj, zaraz wam ją pokażę, żeby stała się tutaj e, zadość naszego tego, e, no, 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 pełnej historii, więc jakiś czas temu zbudowaliśmy tutaj w naszej takiej części miastowej em, właśnie Biedronkę na Ferajnie. Tak ona oto wygląda, jest taka ona piękna, zobaczcie, w środku mamy jakieś e, tutaj półki, mamy tutaj w ogóle tajemne przejście, o którym mało kto wie, zaraz wam je pokażę, jeśli nie oglądaliście, jeśli nie oglądacie nas od ponad dwóch miesięcy, to nie wiecie o nim, bo dwa miesiące temu chyba je założyliśmy, więc zaraz wam pokażę, jak ono dokładnie działa, tylko muszę się tam jakoś dostać. Okej, i tu się da jakoś wejść. O, zobaczcie, widzicie, mamy takie tajne przejście, które sobie tutaj kiedyś ogarnęliśmy, tylko tu chyba nie ma wyjścia. Okej, dobrze wiedzieć, że z tego przejścia nie ma wyjścia na przyszłość, ale teraz sobie wyjdę tędy. E, no i właśnie, już tak bez tajemnych przejść, ale zbudowaliśmy na Ferajnie również Lidla. Dokładnie, jeśli byliście na live'ie z budowy Lidla, to się sporo zmieniło, więc nie uciekajcie, bo naprawdę jeszcze sporo tutaj no, nowości zobaczycie. Także lecimy do niego. Lidl jest w ogóle zbudowany w miejscu, w którym swój sklep miał zielony Steve. W sensie, w którym, swój, w którym swój sklep miał mieć zielony Steve, ale ostatecznie go nie miał, a zielony Steve stał się teraz miły, więc to w ogóle już nie potrzebuje tego sklepu. Więc oto ta, ten Lidlek znajduje się, może na razie wam go nie będę pokazywał, w ogóle jakiś najazd się pojawił, kurde bele. I pójdę tutaj na górę, tu chyba go najlepiej widać z tego tutaj klifu. Przy okazji mieliśmy ostatnio akcję naprawiania ferajny i tutaj sporo zasadziliśmy różnych drzewek i tak dalej. Myślę, że to wygląda całkiem spoko. A Lidl prezentuje się właśnie tak. Co prawda nadal jest zielony, ale nic na to nie poradzę, ferajna nadal jest zielona. Z tym akurat nic nie dam rady zrobić, ale starałem się jak mogłem i wydaje mi się, że ten Lidl wyszedł naprawdę całkiem spoko. Zobaczcie, co, tym bardziej to logo. Myślę, że jeśli chodzi o, o to miejsce, jakie mieliśmy do wykorzystania, to to logo Lidla jest naprawdę ładne. Zobaczcie na nie, jest kozackie według mnie. No i cały Lidl jest dosyć fajny. Wejdę sobie na tą łódkę, bo z tej łódki również fajnie to wszystko widać. Tym bardziej, że wydaje mi się, że to jest w ogóle pierwszy na świecie Lidl w skale z wyjściem na wodę. Ta, tak, i myślę, że tu port też zrobimy przy Lidlu i to będzie pierwszy na świecie Lidl z portem. <laughs> Dokładnie. To jest po, po prostu metoda na ominięcie niedzieli niehandlowych, bo po prostu będzie, bo ten Lidl będzie na statku. Dokładnie, możemy to jak najbardziej ogarnąć. E, tak, tu, tu możemy takie małe sobie wejście. Tutaj się idzie taką skałą, takim fajnym, e, taką fajną tunelkiem. E, no i proszę bardzo, wchodzimy.
Co my tutaj mamy? Przede wszystkim mamy tutaj taki duży hall, tutaj mamy wózki, które możemy sobie zabrać na zakupy. Wezmę sobie jeden, będę sobie schodził z tym wózkiem standardowo, tylko nie mogę go postawić. O nie, no to nie będę chodził z wózkiem, co ja z nim teraz zrobię? Co ja... No dobra, zostawię go tutaj w takim razie. Czapki nie założyłem swoją drogą. No i tak, mamy tutaj kolejne logo, mamy tutaj jakieś lampki i tak dalej, i tak dalej. Tu są kasy, ale do nich zaraz przejdziemy. Przejdźmy sobie na początku do głównej hali tego pięknego sklepu. Co my tutaj mamy? Puste półki, normalnie, puste półki. Wszystko się wyprzedało, bo, bo dopiero otworzyliśmy tego Lidla, więc jak widzicie, wszystko tu się już normalnie powyprzedawało, nic nie ma, po prostu niczego, kompletnie nie ma. Może to jakiś kurczak, położymy tu jakiegoś kurczaka i będzie kurczak. Nawet kurczaka nie mogę podłożyć, bo spada normalnie. No o, o nie, kurde, prawie, prawie, prawie. Położę tu jakieś pro, w ogóle produkty, żeby było, okej? Zróbmy coś takiego, żeby to wyglądało chociaż, że są tu produkty, że tu nie jest aż tak biednie. Więc ja sobie tutaj porozkładam sekundę. A, pia, kurczak, no wejdź tutaj normalnie. Aj, da się to jakoś go włożyć? Chyba da się, powinno się dać. O, a, kurde, teraz przerzuciłem kompletnie, kurde bele. Dobra, hop, a, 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 a. Dobra, jeszcze jedna próba. Tak bokiem? Ajajaj, powiem wam, że chyba się nie da. Spróbuję tak. O, mamy to, dobra, kurczak jest, kurczak jest. Można kupić kurczaka, można kupić pszenicę w Lidlu. Ajej, teraz mam już patent, już to będę robił normalnie. Można kupić pszenicę w Lidlu, e, można kupić proch strzelniczy jak najbardziej, przecież jak w każdym Lidlu można kupić proch strzelniczy, zgniłe mięso, co prawda nie wiem, czy w Lidlu jest zgniłe mięso, raczej świeże, ale zgniłe też może być, można kupić na przykład jeszcze w Lidlu łopatę, proszę bardzo, już są pełne półki normalnie, zobaczcie. To chwila, ja dosłownie wszedłem tutaj i od razu zapełniłem półeczki, ja jestem normalnie dostawcą nowym w Lidlu. Lidlu, Lidl, jeśli macie jakiś problem z produktami, to ja będę waszym nowym dostawcą, wystarczy, do, do mnie napiszecie i będę wam jak najbardziej ogarniał wszystkie dostawy. Proszę bardzo, to my sobie w takim razie, wiecie co, kupimy sobie kurczaka, kupimy sobie pszenicę, kupimy sobie proch strzel-, prochu strzelniczego nie potrzebuję tak właściwie, więc nie, zgniłego, zgniłego mięsa też nie potrzebuję, ale weźmiemy sobie jeszcze diamentową łopatę i podejdziemy do kasy. Zobaczcie, te kasy są otwarte, jeden, dwa, ta jest zamknięta, bo są takie czerwone e, guziczki, czerwone lampki, więc podejdziemy sobie do jakiejś otwartej klasy, kasy. Myślę, że kasa numer dwa to jest mniejsza kolejka. Co prawda nie ma sprzedawcy, ale udajmy, że to jest kasa automatyczna, więc włożę tutaj moje produkty, proszę bardzo. Zwa- o nie, nie, nie! Przede wszystkim to musimy zważyć kurczaka. Dobra, zważmy kurczaka. Ile mamy kilogramów? E, półtora kilograma, dobra, dobra, półtora kilograma kurczaka. Teraz pszenicę. Okej, ile mamy pszenicy? Dobra, półtora kilo i tego już nie możecie ważyć, więc tylko zeskanuj. Dziękuję bardzo. E, automatyczna kasa, poproszę rachunek. Ile płacę? E, trzy złote. Dobra, mam, mam osiem, więc proszę bardzo, dam nawet cztery bez reszty. Po co mi reszta? E, proszę sobie zabrać to złoto. Dzie- dziękuję bardzo serdecznie za zakupy, były bardzo miłe. E, no i wracamy. Co prawda zepsułem tutaj wózek, nie zwróciłem go. Mam nadzieję, że nic nie będzie pikać na wyjściu. E, i jak wam się podoba ten Lidl? Wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Naprawdę, podoba mi się ten Lidl, tym bardziej, że ma taką fajną... E, fajną, nie kubaturę, to jest zła nazwa, że w środku jest tak fajnie zrobiony, że nie jest taki prosty, tylko tu ma jakieś takie, wiecie, obniżony sufit, tu ma jakąś taką ściankę, coś takiego, coś takiego I nie wiem jak wam, napiszcie koniecznie w komentarzu, ale mi ten Lidl się mega, mega, mega podoba. E, tylko brakuje w nim jednej rzeczy. Dokładnie, brakuje w nim miejsca dla personelu, który chciałbym dzisiaj z wami zrobić. Dokładnie, co, co to by był za odcinek, jeśli byśmy nic nie budowali? Więc ogarniemy sobie dzisiaj magazyn i ogólnie miejsce dla całego personelu. Ja tu zacznę sobie już kopać powoli. Nic wam więcej nie mam do pokazania, bo cały Lidl jest, jest jednak... W ogóle mam właściwie jedną rzecz do pokazania swoją drogą, bo jak wiecie, Lidl jest zbudowany w skale, w miejscu, w którym kiedyś był sklep Zielonego Steve'a oraz w miejscu, w którym jeszcze przed sklepem Zielonego Steve'a był domek Shendiego. No i po prostu można, możecie zobaczyć teraz te, tym przejściem, bo w ogóle tutaj zacząłem też sobie naprawiać to przejście, między innymi stwierdziłem, że ogarnę tutaj kilka rzeczy, jak już tutaj zacząłem budować, to jeszcze tutaj trochę kwiatków dodałem, trochę posadziłem drzewek i myślę, że wygląda to całkiem spoko. I teraz zobaczcie, co tutaj jeszcze zrobiłem. Otóż, nie, właściwie nie co zrobiłem, co zepsułem, bo jak teraz wejdziemy do domku, do, dom, do domku Shendiego, starego magazynu e, Shendiego, ciągle mi się kosie mieli z Shendim, to zobaczcie, tutaj mamy po prostu Lidla, tak na całej długości, tu mamy taką wiel wielki klocek, w którym jest Lidl. Mogę tutaj wejść sobie na dach Lidla, e, <laughs> to są pozostałości, nie zabudowałem tego całego, ale tutaj normalnie mamy dach Lidla, tutaj mamy normalnie kawałek ściany Lidla, od tej strony tu jest ściana Lidla normalnie, tu jest lampa Lidla, więc jak widzicie, nie zabudowałem tego aż tak w całości, e, no i możemy sobie pochodzić po właśnie po ścianie całej, po, po, po suficie całym Lidla, więc to jest całkiem śmieszne, ale no, tu może, to muszę zabudować tak w ogóle, żeby tutaj mi nic nie padało do góry. E, to jest śmieszne, no ale kiedyś to zabudujemy, może, może Shendy to zrobi, bo to jest jego domek, to, to jego domek zniszczony, nie wiem, czy to zielony Steve zniszczył, napiszcie mi, jeśli wiecie, kogo zniszczył, kom, kto zniszczył ten domek zielony, a, Shendiego, bo szczerze mówiąc nie pamiętam, ale teraz Lidl tutaj się pięknie prezentuje według mnie, serio, ładnie się tutaj wpasował, naprawdę, jest genialnie tutaj wygląda. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak wam się podoba w skali od, od jeden do dziesięciu, napiszcie, mam nadzieję, że, że będzie to dziewięć albo dziesięć, bo szczerze mówiąc mi się podoba, ja bym dał tyle, ja bym dał dziewięć, szczerze mówiąc. Nie jest może idealny, dlatego dałbym dziewięć temu Lidlowi, a czekam na waszą opinię w takim razie w komentarzu, a ja teraz zajmę się tym pięknym miejscem dla... dla obsługi, tym pięknym miejscem dla, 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 dla właśnie całej tutaj e, sprzedawców, dla wszystkich ochroniarzy i tak dalej, i tak dalej, w ogóle magazynem. Przydałoby się wykopać tutaj troszeczkę e, miejsca. Myślę, że nie aż tak dużo, bo nie chcę was przy okazji zanudzać na tym odcinku, więc wykopiemy sobie go troszeczkę, chyba tyle starczy, jeszcze kawałek tutaj e, i podwyższymy sobie sufit o dwa, sufit o dwa i myślę, że tyle jak najbardziej, jeśli chodzi o magazyn, tutaj miejsca wystarczy. E, I swoją drogą, ludziska, przypominam wam tylko, że, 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 że możecie wbijać równie, również na nasze prywatne Instagramy, jeśli chcecie obserwować mnie i Itesima poza YouTube'em, wbijajcie koniecznie na nasze prywatne Instagramy, do których linka znajdziecie w opisie. Instagram Żelaznego, Instagram Itesima. Byłoby nam bardzo miło, jeśli byście nam tam nas zaobserwowali, tym bardziej, że dobijamy tam do dwóch tysięcy obserwujących, więc zapraszam was tam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. I przy okazji wbijamy sto tysięcy subskrypcji już wkrótce. Mamy osiemdziesiąt sześć tysięcy, brakuje tylko i wyłącznie czternaście tysięcy subskrypcji do osiemdziesięciu tysięcy. Mega sytuacja, bo naprawdę yy, jak, jak to czuję, że to się już tak bardzo zbliża, to, to po prostu zaczynam się stresować. Ja nie wiem, co, ja nie wiem, co to będzie, po prostu. To już jest sto tysięcy, to będzie taka magiczna granica, którą tak bardzo chciałbym przekroczyć i tyle dróg nam otworzy, że więc jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zróbcie to koniecznie właśnie teraz, takie, nie żebym zachęcał, ale, ale polecam subskrybować, naprawdę, polecam, polecam, polecam. Dobra, w takim razie mamy tutaj trochę andezytu, co prawda nie zabrałem wszystkich bloków, które potrzebuję, ale andezytu trochę mamy, więc wypełnię sobie na początek tutaj tą część piękną andezytem. Zaraz sobie pójdę po dioryt, bo reszta będzie wypełniona diorytem. No i magazyn tutaj będzie mniej więcej gotowy. Oprócz tego zrobimy jeszcze jakieś miejsce dla, jak to się nazywa, dla, dla, dla dyrektora sklepu czy coś takiego i myślę, że tutaj całe zaplecze, o właśnie, zaplecze, tego słowa szukałem, całe zaplecze będzie gotowe. Tutaj jeszcze raz, dwa. Idealnie. Do góry na suficie powinny być ten, ten szary, szary, jak to się nazywa? Szary, szary beton, ale niestety go nie mam, nawet wcześniej mi zabrakło, więc tutaj zrobiłem andezyt, więc myślę, że tutaj sufit również zrobimy sobie z andezytu, bo go mam akurat pełno. O jego, o jego brak się zdecydowanie nie boję, bo andezytu naprawdę mamy pełno, pełno i jeszcze raz pełno, więc proszę bardzo, andezyt tutaj piękny, piękny, pięknie tutaj wygląda, mam nadzieję, że będzie całkiem spoko. Okej, okej, okej. Musimy iść po więcej andezytu, musimy iść po dioryt i jakiś jeszcze bloczek mamy właściwie trochę diorytu. Dobra, mamy dioryt, co prawda nadal wszystko jest zielone, ale nic na to nie poradzę, jak wiecie, ferajna nadal jest zielona, nadal się nie uwolniliśmy w stu procentach od tego zielonego Steve'a, więc jeśli chcecie, żebyśmy w końcu, jeśli chcecie nam dać siłę, żebyśmy się uwolnili w końcu przed zielonym Steve'em, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, e, bo to nam tylko i wyłącznie daje siły, no i jeszcze subskrypcję też, no ale łapeczki w górę również, więc zostawcie jakiś ślad po sobie po prostu, dokładnie, dokładnie, dokładnie. Dobra, mamy tutaj teraz czas na tą drugą tutaj linijkę, ja to sobie wszystkie ściany poniszczę, zaraz pójdziemy po ten dioryt i wypełnimy sobie wszystkie ściany tutaj pięknie diorytem. W ogóle to jest bardzo fajne połączenie kolorystyczne, ten dioryt oraz, y, oraz właśnie andezyt, y, bo wygląda to bardzo fajnie według mnie, tym bardziej jak jest, nawet jak jest zielone, szczerze mówiąc, to wygląda jak takie zielone kafelki, zobaczcie, tu jest kawałek takiej kafelki, takiej y, szaro-zielonej i tu jest kawałek biało-zielonej kafelki, to jest naprawdę spoko. Dobra, jest jeszcze siedem, więc idealnie, hop, a teraz musimy iść po jeszcze naprawdę dużo tego, jako podłogę damy sobie mm, stone bricki, więc je również muszę pamiętać, żeby zabrać. W takim razie wracamy do domku. Wracamy po wszystkie bloczki, które będą nam potrzebne do domku. Zrobiła się noc przy okazji, więc myślę, że przydałoby się iść przespać, żeby tutaj w nocy nie chodzić, tak dla bezpieczeństwa. Zasadziłem to w ogóle sporo kwiatków, jak widzicie, tak żeby to ładnie wszystko wyglądało. E, więc lecimy się przespać, lecimy po dioryt, lecimy po andezyt i budujemy dalej tego naszego pięknego Lidla, bo właściwie nie będziemy kończyć go, ale myślę, że Myślę, że to, to zostało nam tyle do skończenia, że spokojnie to na tym odcinku skończymy i będzie luzik. Potrzebuję tylko i wyłącznie diorytu, jakichś kolorowych właśnie, jakichś kolorowych bloków, które będą udawać... Ej, muszę iść do góry się przespać. Kolorowych bloków, które będą udawać jakby kartony, bo to będzie magazyn, więc w końcu potrzebuję jakichś kartonów e, i będzie wtedy koniec. Dobra, w takim razie przespimy się. Hop, proszę bardzo, dzień już, żółte łóżko, więc żółty, żółte słońce poproszę w tym momencie. <laughs> Co to za w ogóle za jakieś dziwne, nie konkluzje, to chyba nie jest słowo konkluzja, to jest złe słowo, dziwne skojarzenia. Eee, swoją drogą zauważyłem, że bardzo podobał wam się odcinek z Lucky Blockami, który pojawił się wczoraj, więc, więc pojawi się jutro kolejny odcinek z tych Lucky Blocków, do którego zaprosimy jakiegoś gościa specjalnego, więc bądźcie koniecznie jutro o dziewiątej zero zero na odcineczku, bo będzie kolejny odcinek z Lucky Blocków, będzie nawet fajniejszy, powiem wam, bo mam pewien bardzo fajny plan na ten odcinek, więc mam nadzieję, że nie zawiedziecie mnie i mam nadzieję, że będziecie. Dobra, ten kolor, ten kolor, może jeszcze trochę tego koloru, może trochę tego koloru i może trochę tego już mamy, tak właściwie, może trochę tego koloru. Dobra, więc takiego koloru zrobimy sobie właśnie, takich kolorów zrobimy sobie właśnie te palety. Wezmę sobie dębowe schodki, wezmę sobie, mm, właściwie więcej bym potrzebował. Kurde, dębowe schodki, potrzebuję was! Mamy trochę dębów, więc idealnie. Eee, potrzebuję jeszcze właśnie, kurde, zapomniałem o tym diorycie. Kompletnie o nim zapomniałem. Dobra, dobra, dobra. W takim razie podkładam sobie jakieś rzeczy, złoto mi niepotrzebne, e, pszenica mi zdecydowanie nie jest potrzebna. Po co mi pszenica w tym momencie? Lol, okej, nie mam pojęcia. Tu jest jeszcze jej trochę. Wagonik też mi niepotrzebny, bo go ukradłem z Lidla, więc e, dla zatarcia śladów zostawię go tutaj. E, to mi jest niepotrzebne, okej, okej, okej. Resztę zostawię, bo nie chcę was już tu przynudzać sprzątaniem. E, wezmę sobie andezyt, idealnie, ile go będziemy mieli? O nie, zrobiłem kamienne cegły zamiast andezytu. Pomyliłem bloki, dobra, dobra, dobra. Bo wziąłem kamień, wziąłem kamień zamiast tego, ale kamienne cegły również nam się przydadzą na podłogę, więc spoczko. E, więc zrobię ich jeszcze sobie więcej. Kamiennych cegieł, stak czterdzieści, myślę, że starczy jak najbardziej. E, teraz tak, diorycik, jeden, myślę, że czterdzieści sześć starczy, wezmę na wszelki wypadek jeszcze trochę. I lecimy w takim razie kończyć ten piękny magazyn w naszym pięknym Lidlu. Mam nadzieję, że oceniliście już w komentarzu, jak wam się podoba, bo naprawdę chcę to sprawdzić potem, naprawdę, bo, bo lubię, jak oceniacie nasze budowle, bo yy, nawet, nawet niekoniecznie chodzi mi o to, żebyście oceniali je dobrze, ale możecie napisać na przykład, co wam się nie podoba, co możemy poprawić, bo to serio, to, to nie jest żaden hejt, po prostu konstruktywna krytyka. Jeśli coś wam się nie podoba w tej budowli, napiszcie koniecznie, bo, bo, bo bardzo chętnie to poprawimy, to tylko nas jakby E, motywuje do, do, do ładniejszego budowania, więc napiszcie, jeśli coś wam się nie podoba, jeśli uważacie, że coś moglibyśmy tam poprawić. E, no, oprócz tego loga, bo to logo faktycznie nie wiem, czy moglibyśmy ładniejsze zrobić jakieś w, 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 na takim małym obszarze. Jeśli macie jakiś pomysł, możecie pozostać w komentarzu, ale według mnie i tak wyszło całkiem spoko, jest śmieszne, naprawdę jest fajne. Ej, podoba mi się to logo. Nie jest jakieś najładniejsze na świecie, ale jest fajne, naprawdę. Dobra, w takim razie na podłogę dajemy stone bricki, piękne nasze. E, na suficik dajemy e, andezycik. E, o, ale, ale rymy! Nie czuję, gdy rymuję. Na suficik dajemy andezycik. <laughs> O kurde bele, jakie odcinek rymów normalnie, czy nie, właściwie to jest pierwszy rym, więc nie do końca, ale nie czuję, nie czuję, gdy rymuję po prostu. Dobra, proszę bardzo, tutaj kładziemy piękny, piękną podłogę. Węgiel, przydałoby się go trochę wykopać, ale walić go, tak szczerze mówiąc. Eee, kamienne cegły sobie włożymy tutaj, żeby mieć miejsce, więcej miejsca w ekwipunku. Eee, tutaj sobie położymy teraz andezyt i polecimy sobie z pięknym suficikiem, pięknym suficikiem, który musimy zrobić. Eee, na suficik andezycik, tak jak to wcześniej powiedziałem, powiedziałem to trochę inaczej, ale, ale to też ładnie brzmi. Na suficik andezycik e, oraz na ścianeczki e, dioryteczki. <laughs> Nie, dobra.
Koniec z rymami! To się źle skończy zaraz, naprawdę to zajdzie za, za daleko i to będą jakieś dziwne rymy, więc nie, nie, nie. Od teraz koniec z rymami, postaram się już, już nic nie rymować, przepraszam was za te rymy, bo to było naprawdę straszne. Dobra, sufit zrobiony, teraz czas na tutaj piękne, piękną ściankę, e, tylko te dwie ścianki i powiem wam, że będziemy mieli wszystko gotowe, tylko trzeba będzie to jakoś to oświetlić. Myślę, że pochodnie to się jak najbardziej sprawdzą, jeśli chodzi o oświetlenie. Nie, nie będziemy kombinować tak jak tutaj wcześniej kombinowałem w Lidlu z, z, z takimi e, tutaj pff, trapdorami i tam w środku są te latarnie. Nie będziemy z tym kombinować, bo to będzie za długo trwało. Po prostu damy tutaj pochodnie. Tego i tak nikt nie będzie widział, bo to jest część techniczna jakby Lidla, tylko i wyłącznie dla pracowników, więc nie musi to być jakoś ładnie specjalnie. W sensie musi być ładnie, ale nie jakoś ładnie specjalnie. Okej? Tak, tak się umówmy. W takim razie tu będzie pierwsza paleta, na tej palecie będzie nie wiem co jeszcze. Proszę bardzo, pierwsza paleta. Druga paleta będzie w tym miejscu. Mamy siekierę? Gdzie jest nasza siekiera? Gdzie jest nasza siekiera motyka? O nie, nie, motyki nie mamy, nigdy nie mieliśmy, tak mi się zrymowało. O nie, znowu rymy. Ale nie mam, nie, gdzie jest nasza siekiera w ogóle? Przecież miałem taką fajną siekierę. Kurde, ej, jeśli ona mi gdzieś wypada, napiszcie mi koniecznie w komentarzu, bo ja, bo mi na niej zależało, bo ona była naprawdę fajna. Będę musiał zrobić kolejną, chciałem sobie ją ulepszyć, byłem z nią bardzo związany. No nie, no gdzie jest moja siekiera? Jestem zawiedziony tym wszystkim, co się teraz stało. Nie mam siekiery, no po prostu, no. Napiszcie w komentarzu znicza dla siekiery po prostu, bo, bo mi teraz smutno, że jej nie mam, a byłem z nią bardzo przywiązany. Dobra, hop. Hop, i myślę, że te trzy starczą. W takim razie pierwszy, pierwszy tutaj będzie taki, drugi tutaj będzie różowy paleciak, proszę bardzo, taki kartonik. Trzeci będzie biały, ale zrobimy tutaj jeszcze jedną rzecz. Proszę bardzo, zrobimy tutaj jeszcze coś takiego. Bo to zawsze fajnie wygląda, zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Dajcie mi sekundę, tylko to usunę. Oczywiście nie mam siekiery, więc muszę usunąć to ręką. Ja cię, teraz odczuwam, jak ważne było posiadanie siekiery w Minecrafcie. Teraz, teraz odczuwam ten ból. Teraz odczuwam naprawdę, że to, że ja się do tej siekiery przywiązałem. Tyle wam powiem. Dobra, w takim razie będzie tak, to obniżymy sobie jedną kratkę i w takim razie te piękne paleciaki są już gotowe. Lidl jest zaopatrzony, w sensie myślę, że tu przyjdzie jakiś magazynier i to potem na, na salę normalnie wyłoży, więc proszę bardzo, są paleciaki. Tu jeszcze drzwi by się przydały, co prawda nie mam żelaza, potem sobie to skoczę, tutaj położę takie drzwi tylko dla personelu. No i Lidl jest w takim razie w stu procentach gotowy. W takim razie, jeśli jeszcze nie oceniliście, ocencie go teraz, jak już jest w stu procentach skończony. Tak on się właśnie prezentuje, tylko wam przypomnę. A ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Mam nadzieję, że wkrótce w końcu ten zielony tekstur pack wyjdzie z ferajny i zobaczymy go, jak wygląda w normalnych kolorach. Liczę na to. A co? My widzimy się już jutro o godzinie dziewiątej na odcineczku. Widzimy się dzisiaj wieczorem na live'iku. I co? No to tyle, tyle. Pa, pa!